Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, chciałem Wam powiedzieć o tym, że Rosja zaczyna tworzyć rezerwę w diamentach, a dokładniej skarbiec Goram, czy też depozytorium państwowe. Mówiłem Wam już o tym kiedyś, że Goram uratował Alrozę przed groźbą niewypłacalności i braku możliwości zapłacenia podatków do budżetu kraju Sacha. I wtedy pewna ilość diamentów została przekazana do tegoż depozytorium. Teraz okazuje się, że plany są jeszcze bardziej ambitne, jeszcze więcej diamentów zasili rezerwę rosyjską. Ja wiem, ja wiem, co zaraz wszyscy naganiacze na złoto, diamenty, srebro i nie wiadomo co jeszcze, jakie cudowne aktywa powiedzą, że to, że to po prostu będziemy już teraz płacić diamentowymi pieniędzmi. Tak wyobrażają sobie, że można płacić złotymi albo srebrnymi pieniędzmi, bo oni mają taki pomysł na to, że wrócimy do średniowiecza i będziemy w ten sposób funkcjonować. Myślę, że to raczej jest niemożliwe. Choć byłoby to inaczej niż w średniowieczu, bo w średniowieczu nie płacono diamentami, tylko srebrem głównie i trochę złotem. Ale, no ale taka narracja panuje, znacie ją. Natomiast, natomiast tak, do tej pory Goram kupił od Alrozy diamenty za kwotę pomiędzy sto a dwieście milionów dolarów, tak się to szacuje. Natomiast ponieważ przychody Alrozy w ujęciu rocznym spadły o czterdzieści dwa procent do siedmiuset dziewięciu milionów dolarów, do niewiele ponad siedemset dziewięć milionów dolarów, a zyski zmniejszyły się o dwadzieścia dziewięć procent do stu siedemdziesięciu sześciu, prawie stu siedemdziesięciu siedmiu milionów dolarów, no to Goram musi kupować diamenty po to, żeby Alroza mogła normalnie funkcjonować. Najwyraźniej okazuje się, że kryzys, że sankcje plus kryzys na rynku sprawiają, że tych diamentów nie da się sprzedać w takiej ilości albo za taką cenę, żeby Alroza mogła pływać na powierzchni. Problem jest taki, że sankcje ze Stanów Zjednoczonych i z Europy w sumie jeszcze nie weszły te sankcje, ale one wejdą w niedługim czasie, bo one mają zacząć obowiązywać od początku przyszłego roku. Sankcje spowodowały, że można kupować tych diamentów, można, znaczy nie można tych diamentów sprzedawać do Stanów Zjednoczonych póki co, za chwilę nie będzie można do Europy. Natomiast no, centrum handlu diamentami jest, szczególnie surowymi, jest w Indiach, w Suracie. No ale tam najwyraźniej też nie ma możliwości upłynniania takiej ilości surowca, ponieważ rynek diamentowy generalnie ma problemy. Diamentów sprzedaje się mniej, w związku z tym nie można ich produkować w nieskończoność, bo to będzie jeszcze bardziej ciążyło ceną i sprawiało, że handel diamentami będzie coraz mniej opłacalny. Niestety historia pokazała, że diamenty, ceny diamentów muszą być regulowane, one nie mogą być regulowane przez tą tak zwaną niewidzialną rękę rynku. Musi być jakiś monopolista, który będzie pilnował, aby ceny były wysokie, bo inaczej <clears throat> przestanie się opłacać w ogóle wydobywać diamenty z powodu zbyt niskich cen. Tak było, kiedy, znaczy wpadli na to po raz pierwszy, po raz pierwszy handlarze z Indii, z handlarze z Golkondy, którzy, którzy właśnie zgromadzili się w obrębie fortu Golkonda i tam prowadzili handel jako, no, ustanowili coś w rodzaju monopolu, quasi monopolu. Przykro, dowiedzieli się o tym Portugalczycy po odkryciu wielkich złóż, na tamte czasy wielkich złóż diamentów aluwialnych na terenie Brazylii. I bardzo szybko król zakazał handlu diamentami w ogóle i przejął wszystkie diamenty, czyli diamenty można było sprzedawać wyłącznie królowi, a potem król pilnował, żeby ilość diamentów dostających się na rynek była na tyle mała, żeby ceny można było podnosić bez przerwy systematycznie, dlatego że w przeciwnym razie górnictwo przestawało być w ogóle opłacalne. To samo stało się w wieku dziewiętnastym, pod koniec dziewiętnastego wieku, kiedy gigantyczna ilość diamentów zalała rynek i jedynie utworzenie De Beers Consolidated spowodowało wprowadzenie monopolu, który zawładnął rynkiem diamentowym. Kolejny raz, no to były lata trzydzieste. W latach trzydziestych też okazało się, że diamentów jest jeszcze więcej niż, niż przypuszczano i jeszcze bardziej trzeba było ograniczać i kontrolować sprzedaż. W tym momencie troszeczkę to się wszystko rozeszło. Przez ostatnie dwadzieścia lat firmy przestały dbać o to, żeby ograniczać podaż diamentów. No i mamy to, co mamy, czyli, czyli ceny spadają. No i Alrosa musi prosić o pomoc, musi wprowadzać znaczy musi sprzedawać swoje diamenty do depozytorium państwowego. W tym momencie, jak poinformował Aleksiej Mosiejew, czyli wiceminister finansów Rosji, w budżecie federalnym przygotowanym na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego siódmego przeznaczono łącznie, powiem w dolarach, prawie dwa miliardy dolarów na zakupy metali szlachetnych i kamieni szlachetnych przez państwowe repozytorium, czyli przez GORA. Połowa tej kwoty ma być przeznaczona, mniej więcej połowa tej kwoty, czyli mniej więcej miliard dolarów, ma być przeznaczony w ciągu trzech lat na zakupy diamentów. Wyobraźcie sobie, jaka to jest gigantyczna ilość. Miejmy nadzieję, że to ograniczenie podaży sprawi, że ceny zaczną rosnąć i te kamienie i, i ceny diamentów zaczną rosnąć, zarówno surowych, jak i, no, jeżeli wzrosną ceny diamentów surowych, to diamenty szlifowane również podrożeją. No i to sprawi, że cała branża z powrotem wypłynie nad wodę i nie będzie takich problemów z płynnością, ze sprzedażą, jakie, jakie są w tej chwili. Pamiętajcie, że nikt nie chce taniego złota, nikt nie chce tanich diamentów. Jeżeli diamenty zaczynają tanieć, ludzie przestają je kupować. No i to też jest dodatkowy problem dla branży. To tyle z najnowszych informacji, które miałem teraz do przekazania. Zapraszam na transmisję o siedemnastej pięć. Tymczasem dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.